Siema, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić zestaw podlodowy. No i omówimy trochę sprzętu. Tak. Zaczynamy od szpulki, na którą nawijamy cienką żyłkę. Tutaj jest akurat zero dziesięć. Dalej mamy korpus wędki z pianki takiej twardej, ciepły w dotyku. Następnie mamy dwie szczytówki. Jedna krótsza, druga dłuższa. Ja myślę, że ta dłuższa jest do mormyszki, a krótsza do y, blaszki podlodowej. Y, następnie kiwok z regulowanym, y, z regulowaną twardością. No, y, no i tutaj mamy taką obrotóweczkę, znaczy to jest blaszka podlodowa, mormyszka. Ok, to zaczynamy od y, przewleczenia żyłki przez dziurkę. Ok, mamy tutaj dwie dziurki, jedna do żyłki, druga do szczytówki. Następnie wkładamy naszą szpulkę. Wkładamy sobie szczytóweczkę. O. Ok. Zakładamy kiwok. Tak.
Zakręć kołem, żeby rozpocząć.
Yy, jeszcze pokrętło od hamulca. To jest takie coś. Tutaj <laughs> przykręcamy, by regulować yy, obroty szpuli. Jak no wiadomo, mocniej dokręcimy, to ciężej będzie wyciągać żyłkę. Jak leciej, to łatwiej. Ok. I teraz żyłkę przeciągamy przez kiwoka od dołu.
I tak. No i oczywiście ustalamy sobie miękkość, bo to jest na najtwardszym. Myślę, że to by było za miękkie. Ok. Mamy coś takiego. No i zakładamy sobie mormyszkę. W mormyszce mamy dziureczkę, przez którą przekładamy sobie żyłkę. No i zawiązujemy. Pamiętajmy, żeby namoczyć węzeł. Ok, jak widać wytrzymały. Odcinamy do zera tutaj nadmiar żyłki, co jest bardzo trudne przy tępych nożyczkach. Ok. Powinno to wyglądać tak. Nie do końca. Tak. Ok. I na mormyszkę nad wodą zakładamy pinkę lub ochotkę. No i tutaj mamy jeszcze yy, podpórkę, którą zaczepiamy w ten sposób. I możemy sobie położyć przed przeręblem, jak na przykład yy, założymy na ochotkę, yy, na mormyszkę ochotkę. No, myślę, że to na tyle. Dzięki. Na razie. Ja jestem Adrian, za kamerą Klaudia. Nara.
Siema.